Chwała Bogu. Dzięki Bogu za <clears throat> Boże Słowo, za to, że możemy czytać, za to, że te wszystkie słowa są spisane i wiecie, ten Izrael, nieraz patrzymy i mówimy właśnie ten Izrael, ale oni dokładnie byli takimi samymi ludźmi jak i my, dokładnie tacy sami. Nieraz ludzie mówią, że warto się uczyć na błędach innych, ale wiemy doskonale w praktyce, że często w tym naszym ciele jest trochę inaczej. Że pomimo tego, że wiemy doskonale, jesteśmy przestrzegani przez różne osoby, w swoim życiu byliśmy przestrzegani przez różne osoby, słuchaj, nie idź w tym kierunku, bo ja już przecierałem ten szlak, tam nie ma nic dobrego. To jednak człowieka ciągnie do takiego stanu, żeby jednak sprawdzić, jak to jest. Czy aby na pewno jest, jest źle w tym miejscu, czy aby na pewno to jest złe. Nieraz używaliśmy takich stwierdzeń, że chcemy sami się nauczyć na własnych błędach, a nie polegać na innych. Ale widzimy tutaj Słowo Boże i widzimy tutaj tak ważne nauki, które mamy zapisane i też przykłady tego, jak oni postępowali, co Bóg chciał z nimi osiągnąć, a co oni chcieli osiągnąć z Bogiem. I dobrze skorzystać z tych wszystkich hmm, ostrzeżeń i wyciągnąć dobre wnioski. I wiecie, kiedy tak patrzę na te słowa, tak od razu pierwsza myśl, tak wyraźnie docierająca, myślę, że do każdego z was, że Bóg naprawdę chce miłości. Bóg chce mieć cudowną relację z człowiekiem. On chce mieć relację z człowiekiem, chodzić z człowiekiem. On chce z człowiekiem być. Chce, abyśmy byli zależni od Niego, abym ja był od Niego zależny, abym do Niego przychodził w każdym moim problemie. Abyś Ty mógł przychodzić, abym ja mógł z Nim iść przez to życie. Bóg tego tak bardzo chce i wiecie, to tak wyraźnie tutaj widać. Tak wyraźnie jest tu napisane, gdyż nic nie powiedziałem waszym ojcom, gdy ich wyprowadzałem z ziemi egipskiej. Nic im nie powiedziałem, ale powiedziałem wyraźnie. Słuchajcie mojego głosu, bądźcie zakochani we mnie, bądźcie tymi, którzy patrzą we mnie, którzy cieszą się z tego powodu, że ich wyprowadziłem. Cieszą się, że mają Boga, który się za nich ujął. Mają Boga, który, który powołał ich i chce prowadzić. Że nie chce, żeby byli w niewoli. Wiecie, tak kiedy mogę patrzeć na siebie, ty możesz patrzeć na siebie, dokładnie my byliśmy w takim samym stanie. Bóg ujął się za mną, ujął się za tobą, abyśmy już nie musieli być w niewoli. I On chce, abyśmy słuchali Jego głosu, abym ja mógł Go słuchać i byś ty mógł Go słuchać.
A wiemy doskonale o tym, że wróg bardzo silnie dzisiaj walczy właśnie w tym kierunku. Żeby ostudzić moją miłość, żeby ostudzić twoją miłość, będzie używał różnych tematów, będzie zasypywał cię różnymi rzeczami, byleś tylko stracił miłość do Jezusa Chrystusa. Byś stracił miłość do Boga, byś, by On dla ciebie nie był taki ważny, jak był na samym początku. A Bóg mówi, ja chcę być dla ciebie ważny, ja chcę być tym, który jest dla ciebie bardzo ważny. Jeżeli tak nie będzie, to skończy się dokładnie tak jak z Izraelem. Widać taką wyraźny, wyraźny jakby kierunek, który na Izraelu tak wyraźnie jest widoczny. Bardzo wyraźny on jest, że oni byli zachwyceni, a za chwilę zaczęli szukać zupełnie czegoś innego, zaczęli odchodzić sercem od Boga. Zaczęli opuszczać w miłości Boga, już, już nie zaczęli Go coraz mniej miłować, a kiedy przestali Go już miłować, to z kolei zostali zasypani przykazaniami, które oni się szczycili tymi przykazaniami, ale oni już ich nie robili z serca. Oni już nie robili tego z miłości, oni po prostu wypisywali to yy, i moglibyśmy otwierać teraz te wersety ze słowa, przykaz za przykazem, nakaz za nakazem i tak to cedzili i tak bardzo mocno się na tym skupiali, ale zapomnieli o najważniejszym, o miłości do Boga, o tym, żeby właśnie słuchać Jego głosu, być wdzięcznym za to, że możesz dzisiaj słuchać Jego głosu, że ja mogę słuchać Jego głosu. Lecz oni nie usłuchali i nie nakłonili swojego ucha, ale postępowali według skłonności i uporu swojego złego serca. I odwrócili się do mnie tyłem, a nie twarzą. A do kogo się oni wtedy odwrócili twarzą? Do czego się człowiek wtedy odwrócił twarzą? Wiecie, może otwórzmy yy, Ewangelię Mateusza. Do Ewangelii Mateusza chciałbym z dziewiętnastego rozdziału przeczytać <clears throat> słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa. I tutaj w tym dziewiętnastym rozdziale od trzeciego wersetu czytamy takie słowa. I przyszli do niego faryzeusze, kusząc go i mówiąc, czy wolno odprawić żonę swoją dla każdej przyczyny? A on odpowiadając rzekł, czyż nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył mężczyznę i kobietę i rzekł, dlatego opuści człowiek ojca i matkę i połączy się z żoną swoją i będą ci dwoje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, ale jedno ciało. Co tedy Bóg złączył, człowiek niechaj nie rozłącza. Mówią mu, czemuż jednak Mojżesz nakazał dać list rozwodowy i odprawić? Rzecze im, Mojżesz pozwolił wam odprawić swoje żony ze względu na zatwardziałość serc waszych, ale od początku tak nie było. Ale od początku tak nie było. Wiecie, kiedy tak sobie pomyślałem o tych słowach, ale od początku tak nie było.
Później oni dostali te przykazania. Dlaczego dostali te przykazania? Dlaczego dostali w ogóle tą możliwość? Oni dostali tą możliwość tylko i wyłącznie dlatego, że zatwardziałość serca przyszła na nich. Ze względu na zatwardziałość serca oni dostali te wszystkie przy, przykazania następne. I już zaczęli się gubić w nich. Ale od początku tak nie było. I wiecie, tak yy, od razu tak sobie zadałem pytanie, że kiedy wyruszyłeś za Jezusem Chrystusem, kiedy twoje serce było poruszone, to jaki był ten początek? Jak na początku było? Czy musiałeś być ograniczany różnymi rzeczami, żebyś, żebyś poszedł, żebyś należał do tego Boga? Przymuszany musiałeś być, żeby należeć do tego Boga. Przymuszany ja musiałem być, żeby w każdej sprawie się go radzić. Nie, tak nie było. Na początku tak nie było. Człowiek miał serce, człowiek się cieszył, człowiek był szczęśliwy, że ma społeczność z Bogiem. I chwała Bogu za to, wiecie, że dzisiaj Bóg dalej chce, On dalej przypomina, te słowa są tak samo do mnie i do ciebie. On przypomina, że ja chcę mieć z tobą społeczność, ja chcę, żeby mój głos był ważny dla ciebie. Ja chcę, żebyś szanował mnie. Dał wam te przykazania i pozwolił wam Mojżesz tylko i wyłącznie ze względu na zatwardziałość waszych serc. Dzisiaj wiele jest takich nauk i różnych, różnych podejść ludzi wierzących, którzy już pozwalają na różne rzeczy. Ale dlaczego doszły te następne przykazania? Ze względu często na zatwardziałość serca człowieka. Nie ze względu na tą miłość, na to, że, na to szczęście, że Bóg wyciągnął mnie, że Bóg zechciał mnie wyprowadzić z tego Egiptu i mogę dzisiaj się uczyć, chodzić z Nim w ciężkich doświadczeniach. Bóg nieraz stawia nas w bardzo ciężkich doświadczeniach, niewygodnych dla naszego ciała. Bo gdyby one były wygodne dla naszego ciała, to byśmy się bardzo fajnie w nich czuli, ale bardzo niewygodne. Nieraz stawia cię w takim doświadczeniu, że jest ci to bardzo niewygodne po cielesnemu. Ale Bóg chce być najważniejszy w moim życiu i w twoim życiu. Dlatego tak ważne jest właśnie, żeby patrzeć na to, że od początku tak nie było, nie musiałeś wiele rzeczy słyszeć, mnie ciebie ciągnęło i dlatego Bóg mówi: wracaj do tego miejsca, kochaj mnie i wszędzie pokazuje Bóg i w tym, w tym, w tej księdze Jeremiasza tak wyraźnie widać ten, ten obraz, że ja nie chciałem na was zasypywać was nie wiadomo czym, ale chciałem, żebyście byli moim ludem, ja chciałem, żebyście przylgnęli do mnie, ja chciałem, żebyście byli moim ludem i wyłączną moją własnością, żeby, żebyście mogli być szczęśliwi, że macie takiego Boga i doceniać, żebyście to mogli. A ja was będę we wszystko wprowadzał. Ewangelia Marka. W Ewangelii Marka chciałbym przeczytać z dwunastego rozdziału. <clears throat> I tu jest dwudziestego ósmego, od dwudziestego ósmego wersetu chciałbym przeczytać. I przystąpił jeden z uczonych w piśmie, który słyszał, jak oni rozprawiali, a wiedząc, że dobrze im odpowiedział, zapytał go, które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich? Jezus odpowiedział, pierwsze przykazanie jest to, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jeden jest. Będziesz wtedy miłował Pana Boga swego z całego serca swego i z całej duszy swojej, i z całej myśli swojej, i z całej siły swojej. A drugie jest to, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Innego przykazania większego ponad te nie masz. I rzekł do niego uczony w piśmie, dobrze nauczycielu, prawdę powiedziałeś, że Bóg jest jeden i że nie masz innego oprócz Niego. I że Jego miłować z całego serca i z całej myśli i z całej siły, a bliźniego miłować jak siebie samego, to znaczy więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. A Jezus, widząc, że on rozsądnie odpowiedział, rzekł mu, niedaleki jesteś od Królestwa Bożego, i nikt nie śmiał go już więcej pytać. Widzimy tutaj, nasz Pan Jezus Chrystus dostaje pytanie. Które z tych wszystkich przykazań? Wiecie, oni już wtedy mieli bardzo dużo tych przykazań, różnych nakazów, przykazań, różnych wskazówek. A przystępuje ten jeden z uczonych w piśmie, on to dobrze je znał. On bardzo dobrze je wszystkie znał. I pyta się, które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich? I co Pan Jezus mówi? Pan Jezus mówi właśnie o tym, że słuchaj Izraelu, słuchaj Tomku, słuchaj, możesz stawić tu swoje imię. Pan Bóg nasz, Pan jeden jest. Będziesz wtedy miłował Pana Boga swego z całego serca swego i z całej duszy swojej, i z całej myśli swojej i z całej siły swojej. I to wyraźnie jest pokazane. Właśnie największe przykazanie, żeby miłować. Miłować Boga z całego serca, a Bóg wtedy będzie czynił we mnie i w tobie to, co jest potrzebne. Ale bez tej miłości, jeśli ja nie będę miłował Jezusa Chrystusa, jeśli Ty Go nie będziesz miłować, to nie przejdziemy. Po prostu nie przejdziemy. I dlatego nieraz warto przyjść przed Pana i prosić Go, powiedzieć jak jest i mówić: Panie, ratuj mnie, ja nie chcę skończyć tak jak ten Izrael i też nie chcę patrzeć na nich w taki sposób, że jacy to oni byli, bo ja dokładnie jestem taki sam, jeśli nie trzymam się Ciebie. Jestem dokładnie taki sam. Dlatego ratuj mnie, Panie, i pomóż, żebym nie ostygł w tym życiu, żebym przeszedł. Choć w niełatwych doświadczeniach i w trudnych czasach żyjemy. Ale mamy Jezusa Chrystusa. Mamy tego, do którego możesz przyjść i tego przede wszystkim, którego interesuje, Jemu zależy. On ma o nas staranie, czytamy też w Słowie Bożym, gdyż On ma o was staranie. On ma o mnie i o ciebie staranie. Dlatego kiedy przyjdziesz do Niego, będziesz prosił. Jeśli będziesz prosił o rybę, to nie da ci kamienia. Nie da ci kamienia.
I widzimy dzisiaj, żyjemy właśnie w takich czasach, że wielu ludzi traci miłość do Boga, traci miłość do Jezusa Chrystusa, traci szczęście z tego powodu, że Bóg powołał, szczęście z tego powodu, że Jezus Chrystus dał wolność. I zaczynają zawracać. I co wtedy się dzieje? Tacy ludzie są zasypywani mnóstwem przykazań, różnych nakazów, różnych nauk, różnych dopuszczeń, niedopuszczeń. Skupiają się na rzeczach mało ważnych, a opuszczają te bardzo ważne. To też nasz Pan Jezus mówił, że komara przecedzacie, a wielbłąda połykacie. I dokładnie to się dzieje w życiu wielu chrześcijan, gdzie, gdzie człowiek już traci miłość i skupia się zupełnie nie na tym, co jest ważne, nie na tym, co jest najbardziej istotne, żeby przylgnąć do Boga, żeby przylgnąć do Jezusa Chrystusa i żyć z Nim. Korzystać z tego czasu. A naprawdę nic nam nie brakuje. Mi nie brakuje, tobie nie brakuje nic. Jeśli mia- miałbym na coś narzekać, to, to tylko i wyłącznie na swoje grzechy. Tak samo ty. Ni- niczego nam nie brakuje. Mamy wszystko od Boga dane. Jesteśmy obdarowani przez Boga wszystkim. Masz całą wiedzę przekazywaną. Na okrągło masz przekazywaną wiedzę, żebyś, żebym ja się mógł uczyć, żebyś ty się mógł uczyć. Mogła. Nie ma nic na nasze usprawiedliwienie. Jedynie co? To się ratować. I kochać Boga, kochać, być wdzięcznym za to. I jeszcze chciałbym z Księgi Ezechiela właśnie pokazać to, co się stało z tym ludem. I co sam Bóg mówi z dwudziestego rozdziału. dwudziesty rozdział i tutaj dwudziesty pierwszy werset czytamy. Lecz i synowie byli przekorni wobec mnie, nie postępowali według moich przykazań, nie przestrzegali moich praw, które jeżeli człowiek wykonuje, żyje dzięki nim. I tutaj, tutaj Bóg mówi o tych przykazaniach, które On dał, które właśnie da, da, darzą życiem. Te przykazania, które darzą życiem, które dają człowiekowi życie. Moich przykazań i nie przestrzegali moich praw, które jeżeli człowiek wykonuje, żyje dzięki nim. Bezcześcili moje sabaty. Wtedy postanowiłem wylać na nich moją zapalczywość na pustyni, aby dać upust mojemu gniewowi na nich. I tutaj drugi werset jeszcze chciałbym z tego samego rozdziału przeczytać, dwudziesty piąty. Dałem im również przykazania, które nie były dobre. Oraz prawa, dzięki którym nie mogli życia zachować. To mówi Bóg. Że były przykazania, były te wszystkie nakazy, które, tak jak tu czytamy, to sam Bóg przekazuje przez swego sługę. Że jeżeli człowiek wykonuje, żyje dzięki nim. Każde słowo z ust Jezusa Chrystusa. A były też później przykazania, gdzie Bóg mówi, wprowadziłem je. Dlaczego? Przez zatwardziałość waszych serc. Przez zatwardziałość dostaliście te wszystkie przykazania, które nie są dobre. Które nie były dobre. Bóg mówi, dałem im. Dokładnie dałem im to. Dlaczego? Bo ich pożądliwe serce, człowiek pożądliwy właśnie czegoś takiego pragnął i chciał coś takiego usłyszeć. Wiemy doskonale, co Bóg mówi w pewnym momencie do Bilama. Idź. Idź.
Odpraw żonę. Masz list rozwodowy. Masz to. Ale tutaj czytamy, sam Bóg mówi, świadectwo wydaje o tym, dzięki którym nie mogli życia zachować. Dzięki tym już nie mogli życia zachować. Bo a z czego to się wzięło? Z czego to się wzięło w człowieku? Że człowiek stracił miłość do Boga. Stracił miłość do Boga, dlatego tak ważne jest, żebym ja jej nie stracił, byś ty jej nie stracił. To jest najważniejsze. Ja mogę stracić pieniądze, ty możesz stracić pieniądze, to Bóg jakoś przeprowadzi na tej ziemi. Przeprowadzi jakoś, możesz stracić coś tam. Ale jak stracisz miłość do Boga, to już jest, to już jest koniec. Dla mnie koniec, dla ciebie koniec. Choćbyś w piórka się, czy ja bym się ubierał w ładne piórka, bym się przyozdabiał nie wiadomo czym, żeby to ukryć. Jeżeli z mojego serca zniknie miłość do Jezusa Chrystusa i wdzięczność do Niego, to to jest wszystko na nic. Dlatego moglibyśmy też otwierać te kolejne wersety, co nasz brat Paweł, o którym czytamy teraz, dużo możemy rozważać i podziwiać Chrystusa w nim. Podziwiać Jezusa Chrystusa, który działał w nim i który osiągnął w nim coś takiego, gdzie on mówi, choćbym wszystko, choćbym nawet ciało swe na spalenie oddał, rozdałbym wszystko ubogim. Wszystko bym ubogim rozdał, ciało na spalenie bym swoje dał. To są naprawdę ciężkie rzeczy, żeby tak sobie człowiek je wykonał. To nie jest łatwa rzecz, pójść i swoje ciało oddać na spalenie tak sobie. Ciężkie, ludzie byli w stanie to zrobić, ale jeśli miłości bym nie miał, cóż mi to da? Nic mi to nie da. Tobie nie da, mi nie da, nikomu z nas nie da. Dlatego tak ważne jest miłować Boga i tutaj właśnie tak wyraźnie jest zaznaczone w tej księdze Jeremiasza, że nie postępowali. A dlaczego? Bo oni postępowali według skłonności uporu swojego złego serca. Oni tyłem się do mnie odwrócili, nie twarzą. A twarzą gdzie się zwrócili? Ku Egiptowi. Znowu ku staremu. Miłość zniknęła. I to można powiedzieć taki wyraźnie takie trzy kroki. Ja tak sobie zaznaczyłem wyraźnie takie trzy kroki. Pierwsze, Bóg mówi, masz początek, dostajesz miłość, szczęście, raduj się, ceń to i idź za Chrystusem. Idź za Chrystusem, ceń to, ale jeśli miniesz to, to wejdziesz w drugi. W drugi etap. Dostaniesz mnóstwo szereg przykazań, które nieraz ludzie sobie sami nawet nakładają. Ale one już te przykazania nie darzą życiem. Dużo jest różnych rzeczy, które ludzie wykonują i one już nie darzą życiem. Lepiej zostań w tych, tak jak czytaliśmy w księdze Ezechiela, tych, które jeżeli człowiek wykonuje, żyje dzięki nim. To są słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa, które jeśli ja wykonuję, ty wykonujesz, to ty żyjesz dzięki nim. Żyjesz. I nasz Pan Jezus powiedział, że człowiek żyje każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. A właśnie Jezus Chrystus, mój Pan i Twój Pan i Zbawiciel, właśnie je przekazywał po to, abyśmy mogli dzisiaj żyć. A jeśli nie będziesz miłował, jeśli stracisz miłość i nie będziesz o nią walczył, nie będziesz pilnował tego jak skarbu, Każdy z nas ma samochody. Żeby ten samochód jeździł, musisz o niego zadbać. Nie da się inaczej. Większość z nas ma takie same samochody, że musimy o nie dbać, żeby jeździły, bo jeśli nie będziemy o nie dbać, to one przestaną jeździć, po prostu. I tak samo jest z miłością. Jeśli przestaniemy dbać o to, jeśli dla nas to nie będzie ważne, to po prostu człowiek za chwilę straci. Czy to ja, czy ty, nie ma znaczenia. Dlatego tak ważne jest miłować Boga, żeby właśnie miłować Go i z serca to robić, przylgnąć do Niego całym swoim sercem i wtedy wykonywać. I wtedy te przykazania dla mnie i dla ciebie, bracie i siostro, one będą ku życiu. Ale jeśli stracisz miłość i zaczniesz wykonywać coś literalnie, to te przykazania już nie będą przykazaniami, które będą obdarzać cię życiem. One nie będą dobre już dla ciebie. Człowiek zacznie zatwardzać swoje serce i to widać w Izraelu. I tak samo to będzie widać we mnie czy w tobie, jeśli puszczę się Jezusa Chrystusa. Jeśli odpuszczę sobie Pana, jeśli, jeśli stracę miłość do Jezusa Chrystusa. Dlatego niech Pan Jezus pomoże mi i Tobie, bracie i siostro. Naprawdę niech nam pomoże, bo jeżeli On nas nie zachowa, to nie ma tu twardego. Naprawdę nie ma. Nie ma tutaj człowieka, który jest w stanie sobie z tym poradzić. Nie ma. Po prostu nie ma. Nie ma nikogo, w kim mógłbyś położyć nadzieję. Nie ma. Jest tylko jeden, Jezus Chrystus. Jeśli stracisz do Niego miłość, to jest najgorszy stan, jaki mógłby Cię spotkać. Rak nie jest taki straszny, choroba nie jest taka straszna, jak to, kiedy człowiek straci. Dlatego niech Pan Jezus pomoże mi i Tobie, bracie i siostro, mi i Tobie pomoże w tym, żeby Go kochać. Żeby On był najważniejszy, żeby Jego słowo było dla mnie ważne. Żeby właśnie wygrać z tym ciałem, które Ci krzyczy nieraz po prostu i mówi, po co tyle, po co tak, po co inaczej, a zajmij się tym, a zajmij się tamtym. Wygrać to, minąć to, po prostu minąć, przestać słuchać tego ciała, ale posłuchać Pana, który mówi, miłuj mnie, a zobaczysz, jakie ja cuda będę dokonywał w Tobie. Zobaczysz, co ja będę w stanie w Tobie osiągnąć, jeśli mnie pokochasz, jeśli ze mną będziesz chodził, jeśli będziesz troszczył się o relację, jeśli będzie dla Ciebie ona ważna, jeśli, jeśli dasz to, co cenne, bez tego, co pospolite. I niech Pan Jezus pomoże mi i Tobie, bracie i siostro, w tym. Niech nam pomoże i niech tak się stanie, żeby Pan nam pomógł i abyśmy właśnie skorzystali i byśmy nie weszli w ślady i byśmy faktycznie wyciągnęli wnioski, dobre wnioski z tego wszystkiego, co tutaj czytamy w Piśmie Świętym. To, co czytamy w tych księgach, bo to jest po to, po to my możemy dzisiaj tego słuchać i po to możemy dzisiaj w to zaglądać, że kiedy patrzysz na to, kiedy ja na to patrzę, wyciągnij z tego wnioski. Nie bądź tak, ja wiem, bo nieraz ja sam tak wiele razy robiłem. Ktoś starszy mi mówił, zrób tak, słuchaj, bo ja już wiem. Ja chcę sam sprawdzić, ja chcę sam sprawdzić. I znowu człowiek przecierał, dosłownie wyważał otwarte drzwi.
Po co to robić? Jak nie lepiej skorzystać z tego? A Bóg tak jasno przekazuje tutaj ten właśnie komunikat, tą ważną informację, że miłość. On chce, żeby człowiek był całym sercem, żeby słuchał Jego głosu, żeby tylko Jego głos był ważny, nie żaden inny. Tutaj jest napisane, jeszcze tylko na koniec chcę to powiedzieć, słuchajcie mojego głosu. Nie słuchajcie głosu diabła. Słuchajcie mojego głosu, który do was mówi. Nie idźcie za innym głosem. Niech Pan Jezus pomoże mi i Tobie, braci i siostro, w tym. Amen.
Amen.